Witajcie w kolejnej części wiadomości LEGO. Doktor, który próbował stworzyć szczepionkę na koronawirusa, wiele miał już podejść do tego, ale w końcu został aresztowany za to, że tworzył jakieś dziwne mikstury, które zamieniały ludzi w potworów. Obecnie jest w więzieniu. Kwarantanna trwa już ponad miesiąc. Dzieci już zaczynają się bardzo mocno nudzić. Ogólnie chyba każdy zaczyna się już bardzo mocno nudzić, dlatego teraz zobaczymy, jak normalnie nudzi się jeden z uczniów, który właśnie spędza kwarantannę, więc porozmawiajmy z nim. Dzień dobry, nazywam się Piotr Kowalski, spędzam już tą kwarantannę ponad miesiąc i to mnie już denerwuje. Ciągle elekcje. Przeszłem już Minecrafta parę razy. Wbiłem ponad 15 tysięcy pucharków w Brawl Stars. Przeczytałem już chyba swoje wszystkie książki. I komiksy chyba też wszystkie przeczytałem. Tatę cały czas siedzi na kanapie i ogląda telewizję. A mi się strasznie nudzi. I kiedy wrócimy do szkoły? Ja już tak bardzo chcę wrócić do szkoły. <laughs> Kiedy ta kwarantanna się skończy? Więc taka była opinia jednego z uczniów, który też, więc taka była opinia Piotra Kowalskiego, który też jest jednym z uczniów, który, jak pewnie wiadomo, wiele, bardzo na pewno wiele osób nudzi się podczas kwarantanny. Widać, że dorośli chcą wrócić do pracy, dzieci do szkoły. No. Oprócz tego jeszcze niedawno na kanale Iglasty LEGO pojawił się taki film Lego Marvel Super Heroes The Power Stone. Trwa on ponad 20 minut. Polecam wam go obejrzeć. O, informacja z ostatniej chwili. Iglasty LEGO chce zakończyć serię Moc Miesiąca. Teraz porozmawiajmy z nim trochę. Elo, elo, z tej strony Iglasty LEGO. Tak, chcę zakończyć serię Moc Miesiąca z powodu małego zainteresowania, no bo w zapowiedzi drugiej części było tylko jedna propozycja, a właśnie ta seria ma być coś takiego, że w tej drugiej zapowiedzi mówiłem, że będę po prostu losował pomysły na budowlę, ale skoro będzie tylko taki jeden pomysł, i tak fajnie, że ktoś w ogóle napisał ten pomysł, no bo tak to by było trochę smutno, ale i tak wolałbym zakończyć tą serię z powodu Małego zainteresowania po prostu. Bardzo mało osób tam pisze różne propozycje na budowlę, więc chyba po prostu zakończę tą serię. Ale jeszcze powiem wam taką ciekawostkę, że już od jutra, czyli w poniedziałek, zaczniemy sobie coś takiego jak archiwalny tydzień. No może nie będzie on taki archiwalny, bo będziemy recenzować sobie takie trochę starsze zestawy. Na przykład pierwsza recenzja to będzie zestawu, który pojawił się, który ma na swoim koncie najmniej lat. Później będzie jeszcze trochę starszy zestaw i później jeszcze starszy zestaw, ale będą to zestawy jeszcze z tego XXI wieku. No. Więc mam nadzieję, że też ta seria, mam nadzieję, że ten tydzień też wam będzie się podobał i właśnie w poniedziałek, czwartek i sobotę będą głównie recenzje. To znaczy w poniedziałek będzie recenzja, w czwartek będzie recenzja i w sobotę będzie recenzja. Ale już nie chcę was przynudzać, więc wracajmy do tej części wiadomości. Więc ja też będę z wami już żegnał. Słyszeliście tam informacje, a na dzisiaj to tyle. Do widzenia.